Siemka.
Najlepsza ekipa.
Jak zdróweczko?
Najlepsza ekipa po centralu, jak widać.
Tego pytania się nie zadaje w tym gronie.
Wróciłam przed chwilą z gór, bo jeszcze buta nie zdążyłam zdjąć, ale to jeszcze tak 5 tygodni i będzie spoko.
To co, Klaudia, jest stresik przed debiutem?
No jest troszeczkę stresik.
Grałaś tylko w sparingach, nie?
Tak, tak.
Będzie dobrze.
Musi być.
Podobno coś ciekawego z samochodem ci się przytrafiło, jak wracałaś z kadry.
<laughs> Tak. Odwoziłam koleżankę i chciała otworzyć szybę. No i tak już otworzyła, bo padał śnieg i chciałyśmy śnieg zobaczyć. No i otworzyła, no i już się nie zamknęła, nie? I tak <laughs> próbowałyśmy naprawić, ale niestety się nie udała. Nie udało, nie udała, nie udało.
Nie udało.
I kurczę, teraz mnie zszokowałaś, jestem taka idę, a ty mi tu zadajesz pytanie.
O to chodzi właśnie, niespodziewanie.
No i co? No i zadzwoniłam od razu do ubezpieczyciela. Zastępcze auto, laweta z Warszawy do Łęcznej, dziękuję, do widzenia.
Czyli nie jest tak źle.
I nie jest źle, jest teraz fura.
Zoja, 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 chodź tu. Bo ty z Gdańska jesteś.
Tak, to ja.
To wyjątkowy meczyk dla ciebie?
No dużo mam tam koleżanek i w APLG nie grałam, ale na pewno miłe spotkanie będzie.
Gdzie zimno? Nie wchodzisz do szatni dzisiaj.
Ja tu pilnuję wejścia. Do czegoś się przydam, nie?
Taką masz nawet czapeczkę ochroniarską trochę.
Tu trzeba hasło. Zielono-czarni. <laughs>
Od pierwszej minuty rozgrzewki mamy jasny cel, dlatego wychodzimy, robimy swoje i wygrywamy dzisiejsze spotkanie. Dawaj!
Tutaj fitness dla ubogich, tak zwany. Ja zacznę ćwiczenie, proszę bardzo, przysiad, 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 przysiad. I super, mamy to. To by było na tyle.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Jednak zmiana butów?
Zmiana, zmiana, kurde, to nie są takie do końca czyste, aż wstyd, no ale...
Nie no, błyszczą się w słoneczku.
Tak, błyszczą.
Emocje są, stresik jest.
Są jak przed każdym meczem.
No będzie dobrze.
Tak jest, pozytywnie. Myślę, że spokojnie. Wygra mecz.
2-0. Ewelina Kamczyk w 42 minucie z rzutu karnego podwyższa prowadzenie w meczu. Patrycja Chmilowa zdobywa przepiękną czwartą bramkę dla Górnika.
Kamyk obiecała, że strzeli i strzeliłam. I chciałam powiedzieć, że zawsze dotrzymam słowa.
Dawaj, chodź, Kamyk.